Ta. To ja będę musiał się poddać. Poddać? Może wystarczy uciec? Nie giń! Nie! Dobra, ale kupię go od razu. Kupię go. Tutaj na przykład. Tak, tutaj. What? Ktoś inny im zmarł? No dobra, chodź tu. Tak. Mm, poziom pierwszy. Bida. Nagasz? Mm. Dobra, to zbieraj tu. <sighs> Okej, w okialu. Skocz tak. O, Gunnar się rozprawi z Cuthbertem. Ma taktykę. To się ceni. Dobrze. Chodź tu. I teraz tak. <laughs> Rozpoczynamy. Ach. Pff, misklik. siedem, takoż tu. jedenaście kościejów. cztery. Mam nadzieję, że żaden mi nie zginie. czterdzieści jeden H P. Nie, nie, nie! Fuck. Dobra, bez sensu było to bronienie. Hops. Raz, dwa, trzy, teraz giniesz ty. Pff. I ucieka. Ty.
Dojdziesz do niego? Prawie. No dobra. Dzień siódmy, ja mam mało hajsu. Okej. Dobra. Gunnar, dawaj. Smoczęta, liszęta, upiorzęta. Tutaj zostawimy jednego. O. I jeszcze wampirki. I naszych zbrojnych konnych. I Gunnar będzie tutaj wojował z tym jednym swoim wiernym kościejem. Zdobywając nam teren po prostu. I chętnie zobaczymy, co jest pod ziemią, czyż nie? Dobra, Clavius. I Wokial. Do ciebie należy decyzja, co zrobić dalej. I ty zadecydujesz, <laughs> że trzeba Merista zgładzić. Czy teraz mamy szansę? Ach, nie jestem tego na, tak na sto procent pewien. Wiecie co? Czemu ja mam tyle tylko kasy? Dobra, muszę iść do jakiegoś następnego miasta. To pójdę w takim razie na zachód. <laughs> Tak, bo tu mi odbije, jak widać. I... dobra, zobaczmy, co tam jest. Dobra, kopalnia. A tu? Też jakaś kopalnia? Aha. Niech będzie taktyka. Być może w ogóle dzięki pierwszemu levelowi taktyki damy radę uciec z walki, w której i tak byśmy zginęli od razu. Zjawy. Niech będą. I do mauzoleum skoczymy. Tak, wy wreszcie wyskoczcie tu. Kupcie te szkielety. I ożywieńców. Mm-hmm. To jeszcze chwilę zajmie, zanim ja tutaj będę mógł wyruszyć z jakąś większą armią. Byle jaką to mógłbym kupić już teraz. Dobra.
Tak? I w zasadzie tyle. Wracamy się do miasta. Czyli jak z tymi gildiami? Mogę kupić. A tutaj? Powinno akurat starczyć z rtęcią. No i jest. Akurat na czwarty poziom było jeszcze mniej. A tutaj chyba już nic. Ta. Okej, tutaj jest dwóch. Tyris z samymi konnymi, ulepszonymi i nie. No dobra. Za to widzę, że powoli Merist wraca się w tą stronę. O, zameczek! Tyle, że niestety sporo tego wszystkiego. Ale mnóstwo. dwadzieścia czterdzieści dziewięć? Chyba żartujecie. <laughs> Cie. Jakbyście mieli oślepienie, to bym mógł odpierać ataki. Oślepiałbym wszystkich łuczników, bo on miał sporo ich. I tyle. Szarżować czy nie? Ale bym sobie tutaj rzucił <laughs> liszami naszymi. Wiecie co? Chyba walnę lodowy pocisk. No chyba, że kamienną skórę na kogoś. Ciężka decyzja. Na razie się wstrzymam, zresztą poczekam. Czekaj, czekaj. Oni też czekają. I to jest bardzo fajne. <laughs> Co prawda tylko dziesięć stworzeń, ale silnych stworzeń. Super. Dobra, strzelających trzeba wyeliminować i będą musieli do nas wyjść. Tak jak to już właśnie robią. Uuu, ale przyłożymy. Ha! Teraz to już jasne, co robić. Wszystkich? Pewnie, że tak. <laughs> Co za żart.
Dobra. Aha, czternastu krzyżowców, ilu zostało? Tam chyba było osiemnastu. Tak, czterech zostało. To tyle. Po krzyżowcach. Hops. I jeszcze ten. Czekaj. Tyle. <laughs> Tylko sześćdziesięciu dziewięciu, okrągła liczba naszych kościejów zniknęło. Ale niedługo się pojawią ponownie. Magia wody. Ach, nie w całej tej liczbie, ale prawie. <laughs> Czyli prawie jakbyśmy nie mieli żadnych strat. Prawie. Wszystko wykupił. Cham jeden. Przyspieszenie. Git. No dobra. Fajnie by było utrzymać to miasto. Ale ja... Wiecie co? Posiedzę tutaj turę, albo i dwie, zobaczę, co się stanie. A tymczasem kupię sobie jakiegoś innego i będę chodził. Szkielety. Szkoda, że nie mogę ulepszyć nikogo tutaj. Wielka szkoda. Bo bym oddał. Dobra. Najbardziej mi zależy na właśnie terenach nieodkrytych jeszcze. O! Biały namiot klucznika. Gunnarze. Uch. Daleko tam będzie. Hmm, nie wiadomo, co tam się kryje. Moment. Dzień trzeci, okej. dwadzieścia osiem tysięcy. No to niedługo można będzie wreszcie coś kupić. Z tego środkowego albo zachodniego miasta. Tak? Raczej tak. Dobra, on sobie znowu odwiedzi miasto. Moment. Który? Tyris. Ten słabiak. Aha. Hajsik. I kolejne skrzyneczki. Jak miło. Miło, że to ja odkrywam to, a nie ktoś inny. Dobra, ty poczekasz na następny tydzień tu.
Septienno, ciebie niedługo puszczę w wirakcji, więc będziesz musiał zabrać wszystko. A w zasadzie, Klawiusie, ty posłużysz mi jako dostawca nieświeżego mięska, które już obumarło. No cóż, z tobą to ja nic nie zrobię, chyba że nakupię coś. E tam, jeszcze sturę. Dobra, teraz w którą stronę iść? Prawdopodobnie na południe by się przydało, ale rozejrzę się tu. O, ho, ho, ho! Za to ja mogę kupić sobie następnego bohatera, który pójdzie na południe. Odkrywanie. To mi bardziej się przyda. Jeden żałosny chochlik. Dobra. Poprzejmujemy sobie od razu wszystko po kolei. trzydzieści siedem tysięcy. Robimy turę. Ktoś tam zbiera. To znaczy, że zagrożenie jest w pobliżu. Krystian! Siemanko! Aczkolwiek nie chcę z tobą rozmawiać. Mam nadzieję, że mnie nie zaczepi. Jak zaczepi, to cóż, trzeba będzie uciekać. No dobra. Aha, no tak. Hihihi. Dobrze. No. Wszystkich poulepszam. Niby gildia magów, ale nie mam co jej kupować na razie, ponieważ i tak nikim tego nie użyję. Niech będzie, poczekam już do tego następnego tygodnia, wtedy wszystko naraz tak zacznę kupować. Brzmi to jak całkiem niezły plan. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tak. No dobra.
Aha. Nasze. O, wieża obserwacyjna. Świetnie. Dobra, tutaj, tutaj nie ma za bardzo nic ciekawego. Żadnego miasta. Ciekawe jak z naszym stanowiskiem w miastach. Liczba miast, tyle samo mamy. Tak to już sporo mam na plusie, więcej niż on. <laughs> Nic dziwnego. Kumuluję kasę teraz. Okej, czterdzieści sześć tysięcy. Miałem poczekać do następnego tygodnia i tak zrobię. Fiona. Wcale nie zielona. Portal chwały. Wow, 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 wow! Wow! Ej! Szaleństwo! Mogę jej ulepszyć! O! Nowy cel życia mojego. <laughs> Ulepszyć portal chwały. O, nie zaczepia nas Krystian. To dobrze. To mi się podoba. Mogę mu tam nakraść wszystko po kolei. Tutaj jest miasto. W następnej turze zobaczymy jakie. I teraz już poświęcę tych. Niby mogłem z tym zaczekać. Tak, zaczekać do tego, aż nakupię też tych. Ale nie wiem, czy w ogóle będę ich kupował. To trochę strata kasy. Jedynie gdy chcę się wymaksować, to jest opłacalne. Dobra, brakuje mi oczywiście rtęci. Ale i tak czekam na następną turę. Więc nie ma problemu. Dobra. Okej. Jak tam tutaj? <laughs> Kupię ten portal. A właśnie, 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 właśnie. Teraz mnie nie stać jeszcze. No, mogę szybko zrobić, żeby było mnie stać. Aczkolwiek dwadzieścia tysięcy. I znowu będę czekał na kasę. A. No cóż. Przeznaczono. Dobra, cztery. I mnie stać. Ta.
Teraz nie mogę tego stracić, szczególnie przed następnym tygodniem. No dobra, zobaczmy, co tam dalej jest. Na razie tu widzę te tereny. Mogę skoczyć tu albo w podziemia. Lepiej w podziemia. Miasto kolejne. Tak przeczuwam. A może i nie? Chyba że tu. No dobra. Kto mi się tutaj napatoczył? Merist. Nie mogę nikogo kupić, ale mogę go złupić. No zobaczymy, jak to się potoczy, ponieważ on ma bardzo dużo strzelających, bardzo dużo w ogóle tych słabiaków. I mnóstwo szczęścia. Przyspieszenie na wszystkich. Tak. No dobra. Możemy tutaj zginąć. Niestety. No dobra. Kogo teraz? Was, bo wy jesteście czołgami. Okej. Kogo teraz? O, tak. pięćdziesiąt sześć stworzeń. B. Ile się uzdrawia? Nie wiadomo. Fuck! Stu. Uch, nie. Fuck. Dobra, przegram to. Ilu zostało? trzydzieści jeden zostało jeszcze. Jeden z martwych wstaje. Ale rzeź. Ciekawe, ile expa dostał za nas. Więc tak, ja tutaj się nie ruszam wokielem. O nie. Ale jak on chce, to może przyjść do nas, bo gdy będziemy za murami, będzie nam o wiele lepiej.
Tak, Gildia Magów poziom drugi. Daj coś dobrego. Oślepienie! Uh! No dobra, nie mam szans znowu. Chyba. Spróbujemy. <laughs> A więc tak. Kto to był najmocniejszy? jedenastu aniołów to jest siła, ale nie aż taka. Gryfy królewskie. Duża moc. Już nie. Dobra. I tak. Kolejny będzie rżnął. O. I znów. pięćdziesiąt cztery stworzenia. Dobra. Kogokolwiek, fuck. Oślepić następnego. Oślepienie. Tym razem na... Na tych. Okej. Teraz mogę zabić archanioły. Postarzenie! Ach, szkoda! Postarzenie nagle by miały sto H P tylko. <laughs> O, nie ma strzelania. Ha! Jak przyjemnie. Dobra, a teraz... Jakbym mógł uderzyć tutaj... O, tutaj. To bym uderzył tego i tego. Mogę uderzyć kuszników. Nie, to bez sensu. Lepiej aniołów. Uuu. To bolało. Teraz. Oślepienie na kuszników. Tak. Fe. Animacja by się przydała.
Okej. <laughs> Okay. Znowu przegramy. Bida. Dobra. Mm-hmm. Zabiję anioły. Tak. Co mogę zrobić przeciwko niemu? Mogę go spowolnić. Albo oślepić też. Czy ktoś powstał z oślepionych? Nie, ja mam sporą moc. To dlatego... Precyzja. Eee, spowolnienie niech będzie. Ile teraz? Cztery. To nic nie dało. Czekaj. Super. O. Dobra, w takim razie ja tam nie atakuję wokialem. No to zobaczę, co tutaj jest. Hmm, parę. Trochę za dużo dla nas. Pikinierzy już wykupieni. O, ukradnę im. Wieża gryfów tutaj jeszcze jest. Dobra. Tak samo i tutaj wszelkie odkrywki, siarki i inne tego typu rzeczy wezmę. Rabuję mu wszelkie surowce, jakie ma. Dobra, wskakuj do środka. Jak jeszcze bym, byłbym właśnie w środku, to przy oślepianiu ja mógłbym rozwalić go bez problemu. Co prawda też z dużymi tam stratami, ale bym go rozwalił. Dobra. Pewnie powymieniali się tutaj. O! Tydzień Czarnego Rycerza! Jak szczęśliwie dla mnie.
No dobra, bierzemy archanioły za dziesięć tysięcy. Czempioni nie, już nie mam miejsca dla nikogo innego. Gildia magów, czego mi brakuje? Kryształów trzech. Tak. Pokaż, co tam masz. Kula ognia. Może się przydać. Tyris. Ha, ha, ha. Orin. Kolejny do rozwalenia. Gdzie jest tamten ulepszony? Gdzieś poszedł. Gdzie? Tu jest mój Gunnar. No dobra. Możemy rozwalić Tyrixa. Ale taktyka. To jest taktyka. Postaż. Fuck. Cholera. Super. O ja! Co za żal! Nie, ta walka nie ma sensu. Dobra, niby tam nie zabiłem swojego archanioła, ale lepiej odczytać i teraz mogę zagrać lepiej. Mianowicie nie stracić żadnego smoka cienia.